Ja jestem chłopak z Mercedesu i płynie we mnie chłopska krew. Bez adidasu i bez dresu i bo mnie sportowy zew.
Przez 3 dni na szosach w południowej Wielkopolsce rozgrywany był ogólnopolski wieloetapowy wyścig kolarski młodzieży. Organizatorem imprezy jest od lat Lucjusz Wasielewski, prezes Wielkopolskiego Związku Kolarskiego. Zawody miały jak zwykle barwną oprawę. Były medale, puchary, nagrody pieniężne, a także zagrzewająca do walki kapela z Nadbaryczy.
Całej Europy zebrali już medali wór.
No, wyścig jest bardzo, bym powiedział, <clears throat> popularny w kolarstwie. Oni przyjeżdżają tu z całej Polski do nas, jadą zawsze i mamy bardzo dużo zawodników, bo ponad 200 zawodników wystartowało w Kobylej Górze.
W naszym reportażu prezentujemy zmagania kolarzy na ostatnim etapie trzeciego dnia imprezy. Start i metę wyścigów zlokalizowano w Droszewie, położonym 13 km od Kalisza. Pierwsi pojawili się na starcie juniorzy młodsi. W tym doborowym gronie było wielu utytułowanych zawodników, zwycięzców dużych wyścigów.
Jeden z faworytów. Chciałbym, żebyś powiedział o tej taktyce na ostatni etap.
Taktyka jest taka, jak wczoraj była przez nas zastosowana. Miejmy nadzieję, że się uda. No, ja jestem sprinterem, będę czekać na końcówkę, ale nie mam zamiaru też czekać. Jeżeli będzie dogodna sytuacja na odjazd, to postaram się uciec.
Pierwszy etap dla Kopernikusa, drugi etap dla Kopernikusa. Nie wypada, żeby było inaczej.
No, wypadałoby podtrzymać tą pasę do końca i potwierdzić jeszcze to na Olimpiadzie Młodzieży.
Start wspólny jest troszeczkę loterią. Nie da się dokładnie przewidzieć, co się stanie. Taktyka będzie podobna do wczorajszego etapu.
Życzę powodzenia.
Dziękuję.
Żółtą koszulkę lidera przed ostatnim etapem założył prowadzący w klasyfikacji generalnej Igor Sęk z klubu sportowego Kopernikus Toruń. Krótkie odliczanie i start! Juniorzy młodsi mieli do pokonania 11 7-kilometrowych rund. W sumie 77 kilometrów. Szybkie tempo i boczny wiatr nie sprzyjały ucieczkom. Bardzo aktywny był jak zwykle punktujący na lotnych premiach Kacper Chrystek z Koźminianki Koźminek. Przez cały etap mocne tempo dyktowali jadący w pomarańczowych koszulkach zawodnicy Kopernikusa Toruń. Na metę w Droszewie przyjechał duży peleton, z którego najszybciej finiszował Dominik Ratajczak z Kopernikusa. Drugie miejsce zajął jego kolega klubowy Hubert Grygowski, a trzecie Kacper Chrystek z Koźminianki. Na piątej pozycji przyjechał Igor Sęk, który tym samym wygrał cały wyścig.
Dziękuję za gratulacje. Moimi sukcesami w tym roku to tak naprawdę było mało, głównie zjazdy na czas. W podium byłem. Teraz pierwsze moje dwa miejsca w tym sezonie, wczoraj i dzisiaj. Dopiero się tak naprawdę rozkręcam. Początek sezonu był dla mnie pechowy. Kraksy, defekty, nie kończyłem wyścigów, ale się rozkręcam i będzie coraz lepiej.
I o dzisiejszym etapie.
Jak mówiłem wcześniej, zadaniem moim było powtórzyć to, co było wczoraj. Udało się, bardzo się z tego cieszę. Bez pomocy drużyny na pewno by się to nie udało. Cieszę się, że taką mamy drużynę i dziękuję im za pomoc.
Życzę powodzenia w następnych imprezach, no i tych upragnionych medali w Mistrzostwach Świata i Igrzyskach Olimpijskich.
Dziękuję bardzo.
Pierwszy etap, bardzo mała runda, bardzo szybki wyścig, bardzo dynamiczny. Udało mi się tam odjechać. Moja drużyna świetnie kontrolowała całą grupę. Na drugim etapie również było bardzo szybko, średnia ponad 41 na godzinę. Złapałem tam gumę, ale dzięki pomocy trenera i kolegów z drużyny szybko udało mi się wrócić z powrotem do grupy. Również w końcówce moja drużyna mi pomogła, zajęliśmy pierwsze 3 miejsca. Z finiszu dzisiejszy etap bardzo małe rundy, bardzo dużo, 11 rund. Bardzo wiało. No i jak się spodziewaliśmy, również dzięki pomocy całej drużyny udało nam się zająć pierwsze oraz drugie miejsce. Ja w wyścigu to tyle.
Marzenia?
Na pewno wystartować kiedyś Tour de France.
Na podium najlepsi na trzecim etapie juniorzy młodsi. Zwyciężył Dominik Ratajczak, drugi był Hubert Grygowski, obaj z klubu Kopernikus Toruń, a trzeci Kacper Chrystek z Koźminianki. W klasyfikacji generalnej wyścig wygrał Igor Sęk, drugi był Dominik Ratajczak, a trzeci Kacper Maciejuk z klubu sportowego Pogoń Puławy. Po zakończonym wyścigu juniorów młodszych na linii startu pojawiły się juniorki młodsze i młodziczki. O ile wśród chłopców w juniorach młodszych dominowali zawodnicy Kopernikusa Toruń, to u dziewczyn przez pierwsze dwa etapy prym wiodły zawodniczki UKS-u Mróz Jedynka Kórnik. Nieco w cieniu zawodniczek z Kórnika były bardzo mocne, jakby przyczajone, zawodniczki KTK Kalisz, Roxana Pasternak, Anna Długaś i Natalia Nawrocka.
KTK widać w każdym wyścigu. Chciałbym, żeby pan powiedział również o tym wyścigu, na którym jesteśmy.
No to jest wyścig już z dawien dawna, to jest następna edycja. Inne lata odnosiliśmy sukcesy, ale w tym roku też mamy sukcesy, bo w dziewczynach drugie miejsce wygrała jeden etap Roxana Pasternak, wczoraj była druga, Natalia Nawrocka trzecia. Prowadzi dziewczyna z Kórnika, ale to jest taki sam czas. To jest wstęp do przygotowań do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, jak i dziewcząt, jak i chłopców, która olimpiada będzie lada moment na szosie w Strzelcach Krajeńskich.
Przed ostatnim etapem żółte koszulki założyły prowadząca w gronie juniorek młodszych Joanna Błaszczak i liderująca w młodziczkach Maria Hoffman. Obie z UKS-u Mróz 1 Kórnik. Juniorki młodsze miały do pokonania dystans 28 km. Nie było spokoju w peletonie. Zdecydowany atak przypuściły zawodniczki KTK Kalisz. Szybko odjechały od grupy. Na mecie uzyskały dużą przewagę i zajęły wszystkie miejsca na podium. Etap wygrała Anna Długaś przed Natalią Nawrocką. 143 sekundy straciła trzecia na mecie Roxana Pasternak. Dekoracja etapowa najlepszych juniorek młodszych. Pierwsze miejsce Anna Długaś, drugie Natalia Nawrocka, a trzecie Roxana Pasternak. Wszystkie KTK Kalisz. W klasyfikacji generalnej kolejność nieco zmieniona. Wyścig wygrała Natalia Nawrocka przed Anną Długaś i Roxaną Pasternak, wszystkie z KTK Kalisz. Dekoracja najlepszych młodziczek. Zwyciężyła Maria Hoffman, drugie miejsce zajęła Marta Marek, a trzecie Otylia Zagórska. Przed startem do ostatniego etapu żółty trykot założył Łukasz Nowak z Imielina. Młodzicy mieli do pokonania trasę 28 km. Bardzo długo rozgrzewał się przed startem do ostatniego etapu Dawid Wika-Czarnowski z UKS Mróz 1 Kórnik. Dawid wygrał drugi etap i zajmował w klasyfikacji generalnej drugie miejsce, tracąc do lidera zaledwie 2 sekundy. Dawid Wika-Czarnowski wykorzystał swoją szansę. Odjechał z grupy i z przewagą 108 sekund przyjechał na metę. Drugie miejsce zajął na ostatnim etapie Jan Gadera z KTK Kalisz, a trzecie Kacper Miętki z Kopernikusa Toruń. Dzięki odważnej jeździe Dawid Wika-Czarnowski wygrał klasyfikację generalną młodzików. Drugie miejsce w klasyfikacji końcowej zajął Łukasz Nowak z Imielina, a trzecie Filip Łodej.
Tutaj włożył ten żółty trykot dla lidera w kategorii młodzik 29. Ogólnopolskiego Wyścigu Kolarskiego.
Rozwija nam się młodzież i mnie się wydaje, że z tego coś będzie, bo widać pośród tych zawodników, że mają do tego zacięcie, mają żyłkę i na pewno wyrosną tutaj mistrzowie.
Ja jestem chłopak z LZS-u, ja jestem solą polskiej wsi. Tu nie ma żadnych interesów, ino Grażynka mi się śni. Choćby drużyna ma przegrała, to nie przeszkodzi nawet czort, żeby Grażynka pokochała. Ten LZS i mnie i sport.